Hej, hej, witajcie w pierwszym odcinku rywalizacji zdrapkowych. Dzisiaj zmierzą się Happy 7 Biedronkowe kontra Happy 7 Serca. Kto wygra, kto będzie lepszy, kto okaże się najlepszym zdrapkoznawcą? Tego dowiemy się już wkrótce. Zapraszam do oglądania. Sprawdźmy wasze typy. Hej, hej, hej! Witajcie w najnowszym odcinku. Dzisiaj zapraszam Was na rywalizację zdrapki Happy 7 pomiędzy Happy 7. Kto wygra? Czy Happy 7, czy może Happy 7? <laughs> No dobra, mamy dwie zdrapki, biedronkową i w serca. Standardowo zaczniemy od tej lewej strony. Wszystkim tym, którzy obstawili dzisiaj czy to zdrapkę Happy 7 Biedronkę, czy Happy 7 Serca, dziękuję serdecznie za udział w zabawie. Zaczynamy standardowo od lewej strony. Na pierwszy rzut zdrapka Happy 7 Biedronkowa. I wygrywające liczby pod Biedronkami to będą. Mamy 22 i 19. I takich liczb szukamy. A mamy 25, 30, 14, 28, 15, 18, 16 i 26. A w bonusie mamy kwiata. No niestety pierwsza zdrapka Happy 7 Biedronkowa przegrana. Teraz kolejna Happy 7 Serca. No zobaczymy, czy coś tutaj wpadnie. Wygrywające liczby w Happy 7 Serca będą 29 i kolejna to 26. I szukamy. Mamy 22, 14, 19, 11, 15, 16, 13 i 25. A w bonusie również kwiat, moi drodzy. No niestety jak na razie jest 0-0, żadna zdrapka nie wygrywa. Kolej znowu na Happy 7 Biedronkową. Wygrywające liczby to 25 i 26. No i szukamy, co tam pod tymi kończynami. 28, 11, 24, 23, 14, 18, 30 wysoko i 16, a w bonusie słońce. Niestety Happy 7 znowu ponownie przegrywa. Kolejna Happy 7 Serca. Czy tutaj serca coś pokażą? Czy która zdrapka wygra? Mamy wygrywające liczby 12 czy 24 i 24. I szukamy 30, mamy 11, mamy 12, jest wygrana Happy 7, brawo, brawo dla Happy 7 serca, 15, 23, siódemka, no siódemka coś daje, znać wygraną, przypisaną do niej kwoty wygrane sumują się. Kolejna 18 i 19, no super się cieszę, mamy 2 złote pod 12 i 2 złote pod siódemką, czyli razem mamy tutaj 4 złote w bonusie kwiatek. No jak na razie to Happy 7 serca prowadzi. Jeżeli tutaj w Happy 7 biedronkowym nic nie będzie, to Happy 7 serca przechodzi do półfinału. A mamy 23 i 26 i szukamy 21, 24, 12, 28, 22, 18, 29 i 30, a w bonusie księżyc. Moi drodzy, moi drodzy, wszyscy ci, co obstawiali zdrapkę Happy 7 serca, serdeczne gratuluję za uzyskanie już pierwszego serduszka. Zdrapmy jeszcze tą trzecią zdrapkę. Mamy 11, 26, 22, 15, 23, 12, 30 i 24. W bonusie również księżyc, ale to nic. Zdrapka Happy 7 serca przechodzi do półfinału i wygrywa pierwszą rywalizację zdrapkową. Wszystkim tym, którzy obstawiali zdrapkę Happy 7 Biedronka, pamiętajcie, nic jeszcze straconego, gdyż możemy jeszcze ponownie obstawić drugi raz źle i trzeci raz źle i tak będziecie mieli szansę na główną nagrodę, bo to nie jest powiedziane, że jak ktoś obstawił Happy 7 serca, to drugi czy trzeci kolejny mecz z rzędu również obstawi prawidłowo, więc to tak nie wygląda. Każdy cały czas ma szansę na wygraną, moi drodzy. No, ci co już mają serduszko na koncie, no jest im trochę lżej, <laughs> na pewno. Ale zachęcam do dalszej zabawy, moi drodzy. Jeszcze głowa do góry, nic, każdy ma szansę na wygraną. Wszystkim tym, którzy obstawiali Happy 7, serdeczne gratulacje, otrzymujecie ode mnie serduszko. No i jeszcze usłyszmy, kto wystąpi w następnym odcinku.
No dobrze, wiemy już, kto wygrał, a w następnym odcinku spotkają się Super 7 fioletowe kontra Super 7 takie czerwone. Powiedzmy, że to jest w takim po męsku to jest czerwony, no nie będę koralowy czy jakoś tak, nie wiem, <laughs> nie będę dociekał. Kto wygra? Ta zdrapka czy ta zdrapka? Piszcie fiolet, czerwień. Zapraszam Was do rywalizacji zdrapkowych. Kto okaże się najlepszym zdrapkoznawcą, kto otrzyma kolejne serduszko. Pamiętajcie, jeżeli źle obstawiliście dzisiejszy wynik meczu, nic nie szkodzi.
Możecie nawet 3 razy obstawić źle, a i tak macie szansę na główną wygraną, bo to nie jest powiedziane, że jak ktoś 3 razy z rzędu obstawi dobrze, to czy 4 następne mecze też obstawi dobrze, może źle. I to wszystko może być wyrównane. Pamiętajcie, każdy jeszcze ma szansę na główną nagrodę. Zapraszam do typowania. Bawmy się!